Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny film. Dzisiaj mamy tutaj dwie takie sprawy, które chciałem po prostu Wam przekazać, żebyście po prostu wiedzieli i też możecie tutaj pomóc w tym całym przedsięwzięciu. Pierwsza sprawa, która na pierwszy ogień idzie, to jest to, że firma VELLEES prosi o to, żeby przekazać Wam, że wszyscy, którzy zakupiliście tam bransoletki, czy perfumy, czy pierścionki, czy przeróżne inne rzeczy, które teraz właśnie były tutaj w promocji, ten rabat, który był, to żebyście troszeczkę mieli cierpliwości, ponieważ wpłynęły im tysiące zamówień przez te parę dni, praktycznie przez weekend i są całkowicie po prostu zasypani tym wszystkim i no nie dają rady nadążyć. Także wszystko jest na bieżąco tutaj robione i wysyłane dla Was, ponieważ to nie jest gdzieś nie wiadomo z Chin importowane, tylko to jest po prostu firma, która to na miejscu tutaj wszystko produkuje dla Was. To jest polska firma z polską tradycją. No i pomimo, że mają tam tych siedemdziesięciu pracowników, nie dają rady nadążyć, ponieważ przyszła taka lawina zamówień, że po prostu no, przedłuży się to gdzieś tak, szacują, że koło tygodnia, może tydzień z hakiem, gdzieś tam zejdzie im to, zanim to wszystko popakują, porobią, potworzą i do Was powysyłają. Także nie martwcie się, wszystko jest ok, tylko po prostu jest tyle zamówień, bo to dosłownie tysiące zamówień, które im tam wpadły po te kubity i po to wszystko, że po prostu no nie wyrabiają. Dlatego proszę o to, żebyście po prostu mieli troszeczkę cierpliwości dla nich i na pewno wszyscy wszystko dostaną, tylko że no niestety, ale lekko się opóźni. To jest pierwsza sprawa, którą chciałem tutaj z Wami omówić, bo to naprawdę bardzo dużo z Was zakupiło te produkty, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, że tak Wam to podchodzi, że tak Wam to pomaga, że tak super po prostu z tą energią to wszystko współpracuje tutaj, bo takie było założenie, żeby jak najwięcej ludzi po prostu miało te zabezpieczenia przy sobie właśnie w formie kubitów, czy w formie kubitów na szyi, czy może kubitu jako pierścionka, czy może kubitu jako pierścienia tenzorowego, także naprawdę jest tego sporo do wyboru, które są, ale moi drodzy, ja Wam na samym początku mówiłem, że tutaj ta firma to nie jest firma, która ma na celu zarabiać, stąd też ceny są dość niskie tych produktów.
e, bo to wiadomo, materiał, pracownicy, to wszystko trzeba ich opłacić tam, a pomimo tego cena naprawdę nie jest wygórowana tych produktów, przez co jeszcze też i duży rabat jest. To teraz właśnie firma VELLEES startuje z kolejną bardzo fajną akcją, do której bardzo serdecznie chciałbym się też dołączyć, co też robię tutaj właśnie teraz, e, w tym filmie i może wy też byście się chcieli do tej akcji dołączyć. Mianowicie, e, pięć procent całego przychodu, który uzyska firma VELLEES, będzie przekazywała te pięć procent tutaj właśnie dla Laury. Tutaj macie zdjęcie Laury. Jest to no, dziewczynka, e, która po prostu no, zachorowała na dość rzadki, e, nowotwór trzustki z przerzutami też i do wątroby i tak dalej. I niestety potrzebują też bardzo dużo pieniędzy na te wszystkie lekarstwa, podróże, medykamenty i tak dalej, i tak dalej, bo wiecie, nawet i te naturalne rzeczy też nie są niestety tanie, kiedy są naprawdę preparaty takie, które po prostu potrafią zwalić ceną z nóg, też i te naturalne. No i niestety to wszystko, wszystko kosztuje, a ci rodzice, wiadomo, im się też nie przelewa. Dlatego tutaj firma wychodzi z taką inicjatywą, że zaczynamy też po prostu pomagać jeszcze szerzej i jeszcze dalej wszystkim wokół, jak się po prostu tylko da. Także nie tylko, że tworzą same produkty, które już mają właśnie te właściwości ochronne, pomagające nam wszystkim, to teraz jeszcze właśnie wychodzą z taką inicjatywą, że po prostu będą pomagać też bardzo potrzebującym ludziom, tak jak tutaj właśnie ta dziewczynka Laura, która no, w tamtym roku otrzymała właśnie taką paskudną diagnozę, która po prostu przerwała brutalnie jej dzieciństwo niestety. Jest to dość smutne, że takie rzeczy się dzieją, dlatego tutaj ja jak najbardziej staję za tym murem, dokładam się do tego apelu i po prostu robimy to, co robimy najlepiej, pomagamy po prostu innym. Także tutaj każdy z Was, kto teraz będzie właśnie we wrześniu zakupywał cokolwiek właśnie z tej firmy, każdy z Was dokłada tą cegiełkę tych pięciu procent po prostu do tego. Was to nic więcej nie kosztuje, ponieważ ceny są takie, jakie są dla Was cały czas. Macie rabat jeszcze dwadzieścia procent na te produkty wszystkie, a dokładamy jeszcze tutaj pięć procent do tego wszystkiego, tym, że właśnie to zakupiliśmy, ponieważ to już wykłada firma swojej własnej kieszeni te pięć procent tutaj i to będzie wszystko później na początku października przekazane, udokumentowane. Pokażemy też, jaką tutaj sumę udało się zebrać, przekazać i tak dalej. To wszystko będzie tutaj czarno na białym udokumentowane, także to w październiku wszystko się okaże. Teraz mamy cały miesiąc, żeby po prostu zebrać się wszyscy razem i pomóc jak najdalej, najbardziej będziemy mogli po prostu tej dziewczynce właśnie w tym wszystkim i też jej rodzicom w tym, bo to wiadomo, to jest no, No jest to ciężkie brzemię po prostu takie coś, kiedy no, jesteś rodzicem i nagle dostajesz taką diagnozę dla swojego dziecka, no to przypuszczam, że wielu z Was potrafi sobie to mniej więcej wyobrazić, jaki to jest cios i jak to potrafi wybić z życia coś takiego. Tym bardziej, że jest to dziecko, wiecie, bardzo często słyszy się o nowotworach, o, u starszych ludzi i tak dalej. No, to jest bardzo popularne, ale tym razem no naprawdę trafiło tutaj dziecko. Jest to dość paskudny nowotwór, e, który no niestety siedzi na tej trzustce, więc e, dokładamy się po prostu ile możemy do tego. Także to samo i dla Was, moi drodzy, jak Was cokolwiek interesuje z tych produktów, które są naprawdę wyśmienite, są ze świętej geometrii stworzone, stara, antyczna technologia, właśnie tak jak to kubity królewskie, które tutaj mam, lub właśnie takie są w formie bransoletek różnych do wyboru, do koloru. Każdą możecie sobie zerknąć, wszystko macie w opisie, czy też naszyjniki, które tutaj mam. Ja mam naszyjnik jeszcze z charmsami, tylko przez moją brodę tego nie widać. <laughs> Jest troszkę za długa. Także są takie charmsy z odpowiednimi runami lub też kamieniami, które można sobie do tego dopiąć. Mamy też i pierścienie użytkowe, które możecie bardzo fajnie sobie używać, gdzieś dawać nawet i pod stół, czy pod siedzenie, gdzie będziecie siedzieć, pod krzesło, pod łóżko. Szklankę wody można sobie w taki pierścień po prostu wstawić. O, szklanka wody, cyk, będzie nam to zmieniać całą tą energię w tej wodzie i strukturę i tak dalej, i tak dalej. Także to jest naprawdę fajna rzecz. Też te super perfumy właśnie, które tutaj Wam bardzo gorąco już polecaliśmy. To są jedyne takie perfumy, które znam, które naprawdę nie mają w sobie ani grama jakiejś chemii w środku. Wszystko jest po prostu naturalne, dwadzieścia pięć procent esencji, żadnych utrwalaczy, żadnych innych świństw w tym środku, gdzie można się bezpiecznie właśnie pryskać i przy dzieciach. O, tutaj widzicie, są i kamyczki w środku, ponieważ każdy perfum zawiera inne. Tutaj mamy czarny turmalin, który nas na przykład chroni, zabezpiecza nas. W tym mamy ametyst, a w tym mamy kryształ górski, także każdy perfum ma swoje inne kamienie, swoją inną moc, którą reprezentuje. Zapach jest ten sam wszystkich trzech, to już mówię od razu, żeby się ktoś nie zdziwił, tylko po prostu różnią się tym, że każdy ma inne kamienie w środku, które po prostu no, mają całkiem inną energię. Czy może kubit królewski w formie pierścionka, jeżeli nie lubisz, o, tak to wygląda, nosić nic innego, to możesz go mieć i na pierścionku, możesz go nawet sobie zawiesić na łańcuszku, jeżeli nie lubisz niczego innego na palcach, czy na ręce, czy na te, a nosisz mały łańcuszek, możesz sobie ten kubit też na łańcuszku zawiązać po prostu i też nosić, także taka możliwość też jest. I każdy produkt, który teraz będziecie kupować tutaj od tej firmy, to przekazuje firma te pięć procent właśnie dla tej Laury, dla tej chorej dziewczynki, żeby jej tutaj pomóc jak najwięcej jej rodzinie w tym wszystkim.
E, także Was to więcej po prostu nie kosztuje, a będziemy mogli pomóc wszyscy razem po prostu, żeby jakoś tej dziewczynce pomóc wrócić do zdrowia, żeby to się czasem nie zakończyło po prostu niefajnie, tylko wysyłamy pozytywną energię po to, żeby po prostu pomóc tutaj jak najwięcej dołożyć, przekazać nasze wsparcie, pokazać, że stoimy murem, zjednoczyć się i pomóc po prostu ile się da. Wy za to otrzymujecie fajne produkty, a tutaj w międzyczasie uda się zebrać jakąś fajną sumę tutaj dla Laury, żeby jej po prostu pomóc w tym wszystkim. Także taki mój apel tutaj dzisiaj w tym temacie, żebyśmy się po prostu zebrali wszyscy i jeżeli potrzebujecie jakieś fajne produkty, czy nawet i na prezent komuś kupić, na przykład perfumy czy coś tego, ktoś będzie miał jakieś urodziny, imieniny, nie wiem, cokolwiek byście nie obchodzili, czy potrzebujecie prezent, możecie kupić coś takiego, czy jakąś biżuterię stamtąd, tam mają też i przeróżne inne fajne nowości, które podochodziły, których tutaj nie mam jeszcze, których nie mogę jeszcze pokazać. To zerknijcie sobie, tam możecie naprawdę fajne rzeczy na tej stronie kupić. Ten kod rabatowy macie na cały asortyment dwadzieścia procent, który wam tutaj obniża. I tak jak mówię, każdy jeden minimalny zakup wspomaga tutaj po prostu właśnie pomoc dla tej dziewczynki, że te pięć procent będzie dla niej przekazane na koniec września. Także moi drodzy, tyle z mojej strony. Życzę wam wszystkim miłego dzionka. No i działamy. Staramy się pomóc jak najbardziej. Mam nadzieję, że zjednoczymy się i zrobimy tutaj wielkie wow, żebyśmy dali radę pomóc po prostu tej dziewczynce, ile się tylko będzie dało. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.